Siemaneczko widzowie, witamy Was bardzo serdecznie naszym skromnym gronem, którym to porozmawiamy sobie o różnorakich samochodach youtuberów, troszeczkę być może szalonych. Ode mnie na pewno będą coś szalone.
No Global w końcu, no to będzie szalone.
Będzie szalone, będzie ciekawie i te auta oczywiście będziemy oceniać. Lecimy! Dobra, moi drodzy, ja zacznę od samochodu z kanału, który już się tutaj pojawiał.
Daily Driven Exotics.
Brawo, Mateusz. Ale dobra, masz jeszcze jedną szansę, żeby zgadnąć, co to za auto.
McLaren.
Nie.
Ja nie wiem.
Lamborghini.
Lamborghini. I będzie to auto o tyle nietypowe, jako że będzie to Lamborghini Huracan Aperta. Czy ty, jako fan marki Ferrari, kojarzysz, co może oznaczać Aperta?
Brak dachu.
No właśnie. Huracan w wersji Aperta tak naprawdę nigdy oficjalnie światła dziennego nie ujrzał. To, co tutaj widzicie, to jest Lamborghini Huracan Evo Spider, nowiusieńki z salonu. Pojechał na, mówiąc wprost, dachu.
Spider takie 150%.
Tak, no to jest auto, które tak naprawdę spod ręki Lamborghini nigdy nie wyszło. Wyszło spod ręki McLarena, wyszło spod ręki Ferrari, wyszło również spod ręki McLarena. Tak, w każdym razie to jest taka pierwsza forma tego samochodu, którą mogliśmy zobaczyć na kanale Daily Driven Exotics. W tej swojej jeszcze pierwotnej fazie auto pojechało do chłopaków z kanału Hoonigan. Daily Driven Exotics jako Daily Driven Exotics, no, specjalnej uwagi nie przywiązują co do tego, w jakim auto kończy stanie. Przeróżne wyczyny z ich strony i tak też na przykładzie tego filmu możemy oglądać, jak Huracanem trącają sobie beczki, a to tyłem, a to później wyjeżdżając to jeszcze przodem. Finalna wersja tego samochodu to w ogóle nie jest nowe auto, ale dla mnie to jest takie najbardziej ikoniczne chyba auto DDE. Zostało zaprezentowane w okresie pandemicznym, co zresztą widać po maseczkach. To jest jego finalny kolor. Błotniczki z tymi wylotami od Vorsteinera moim zdaniem to jest takie niunia, detale takie jak kolor karoserii również na tym panelu nad kolumną kierowniczą fajnie. I żeby jeszcze dodać temu wszystkiemu sznytu, auto to zostało doposażone w kompresor firmy VF Engineering, dzięki czemu generuje ono 870 koni mechanicznych, które są przenoszone wyłącznie na tylną oś.
Sympatyczny twór spod rąk Amerykańców, tak bym to nazwał.
Czy wam się też wydaje, że to auto takim wydaniu wygląda troszeczkę łagodniej, jest takie...
Mniej agresywne, tak?
No, podoba mi się.
No. Jest takie bardziej friendly.
Absurdem jest oczywiście możliwość zobaczenia tego samochodu na drodze, czyli coś, co w naszym pięknym kraju zapewne by nie przeszło, natomiast w Stanach Zjednoczonych takie rzeczy mogą mieć miejsce. To było jedno z pierwszych aut, które sprawiło, że trafiłem w ogóle na ich kanał i to było już dla mnie takie, kurde, wow. Gdyby zrobili to Ferrari, pewnie by dostali pozew.
Bardzo prawdopodobne. Podoba mi się to, bardzo mi się podoba ta propozycja, jak i sam sobie samochód. Jak nie jestem za oszpecaniem bądź też takim drastycznym modyfikowaniem supercarów, to tu mi się to podoba.
Ja daję 8 na 10.
Ja też chciałem dać 8 na 10.
Ja też chciałem dać 8 na 10.
Lecimy dalej.
A skoro odcinek jest o autach youtuberów, to zrobię wam małą aktualizację na temat mojego Mini, które niedawno odbudowywaliśmy na odcinku na kanale. Licznik kosztów tego samochodu zamknął się na kwocie 66 814 zł i powiem wam, że myślałem, że zrobiłem dobrego deala, kupując komplet kół do tego auta z oponami za 1200 zł, ale tak było do momentu, gdy nie przejechałem się tym autem na deszczu, bo wtedy też okazało się, że sześcioletnie zimówki nadają się wyłącznie na śmietnik. I dlatego też postanowiłem zamówić jeden z najtańszych kompletów opon, jakie w ogóle da się kupić do tego samochodu, czyli opony marki Auston, których komplet kosztował 820 zł. A w zasadzie to kosztował on nawet 795 zł, bo kupując komplet opon na sklepopon.com każdorazowo przysługuje Wam rabat z kodem WWIT2024. Oczywiście na sklepopon.com znajdziecie opony nie tylko z klasy ekonomicznej, ale również z klasy średniej i klasy premium. Więc zachęcam do zapoznania się z ich ofertą nie na ostatnią chwilę, gdy już spadnie śnieg, bo po pierwsze jest to nierozsądne, a po drugie może się okazać, że na ostatnią chwilę będą problemy z dostępnością najbardziej popularnych modeli opon. Więc link oczywiście zostawiam Wam w opisie i jak coś, to za jakiś czas na Instagramie dam Wam znać, jak spisują się te absurdalnie tanie opony.
Dobrze, państwo i państwo, moja propozycja. Trafiłem na nią na głównej YouTube'a. Film, dzięki któremu dowiedziałem się o tym samochodzie, nazywa się Street Driving My 4000 Horsepower Camaro.
Polish English do dup...
Polish English.
Co?
Dobrze, dobrze, dobrze przetłumaczyłem, żeby tutaj było prościej.
Nie, no kurde.
Trafiłem na Dragstera. Jak się pewnie domyślacie, USA, no bo tam tylko można tak.
Makaron jakiś na bagażniku.
To jest spadochron.
A.
Ogólnie auto prezentuje się tak.
Co do chuja? Gdzieś pogubiło panele karoserii?
Nie wiem, może auto, powiedzmy, które robi wrażenie, widzisz właśnie na ulicy.
<clears throat> No robi.
Wsadzony jest tam small block, który jest uturbiony podwójnie gigantycznymi turbinami i generuje 4000 koni mechanicznych.
Jo, teraz zauważyłem to turbo z przodu.
Jakiś świstak.
Ale nie widziałem w życiu, ja
Dwa turba.
Tak wygląda mniej więcej przejazd tego Camaro. I tak to przyspiesza.
Przykra jedyna sprawa jest taka, może nie wiecie, albo może wiecie, jak śledzicie amerykańskiego YouTube'a, że gadają dużo, filmy trwają po 40 minut, 50 minut i gadają o byle czym, a nie powiedzą konkretów. Nie byłem w stanie się odnaleźć na kanale pana Johna, jakie czasy robi ten samochód. Myślę, że tu są jakieś rekordy koło 7-8 sekund.
No mimo tego, jak liberalna jest Ameryka pod kątem tego, czym tam można jeździć po drogach, to czy to już przypadkiem nie jest jazda na przypale?
No jest, no przecież tu nie ma blachy nawet stary żadnej, come on.
No ale wyobraź sobie tamtejszą kulturę i tak dalej, jak ci przyjeżdża policjant, zatrzymuje ci coś takiego, to co, wlepia ci mandat i zabiera cię do więzienia, czy mówi, o ja ale za samochód, jedź pan tym do domu.
O, myślę, że zależy od policjanta, nie?
To wiadomo.
Ale takie podupcone fest, nie?
No to już jest taka...
Szczena mi spadła głównie ze względu na wielkość tej turbiny, ale...
To wygląda jak ten, tak jak stare pociągi były i miały to takie wielkie światło z przodu, no nie?
Tak, no.
To turbo tutaj wygląda jak coś o podobnym gabarycie i proporcji względem całej bryły auta. No jest imponujące bardzo pod względem inżynieryjnym i coś dla nas pewnie też nie do końca wyobrażalnego, jak chodzi o ogrom pracy wsadzony w to auto, no bo jednak u nas w Polsce zwłaszcza no drag racing nie jest specjalnie popularnym sportem.
No nie, no nie.
No ja bym dał takie 6,5.
No też bym dał, ja bym dał 6.
Ja celowałem w 7. Patrząc na taki naszą sferę samochodów w naszym kraju, to jest jop. Ale patrząc tak na tle Stanów Zjednoczonych, no to taka normalka.
No dobra, kochani, to teraz trochę mniej szalony samochód, ale szalony pomysł od szalonych kolegów zza oceanu kolejny raz, czyli Donut. Taki niezbyt duży kanał, trochę powyżej 8 milionów subskrybentów. Ekipa Donut Media kupiła Civica za $500 piątej generacji i postanowiła, że wrzucą w niego 50 tysięcy dolarów, żeby spróbować zrobić go szybszym niż Civic FL5, czy Type R oczywiście, czyli najnowszy na torze Willow Springs.
Najnowszy.
Cały układ hamulcowy kosztował 5000 dolarów. Układ dolotowy, taki w stylu dragstera, który widzieliście, kosztował 5000 dolarów. Zawieszenie 4000 dolarów. To mnie zdziwiło, że na zrobienie wnętrza wydali dychę.
Co?
Co?
Był swapik na K20. Ten Civic w serii miał 70 kunia po swapie i chip tuningu.
Chip tuningu?
Chip tuningu?
Że chipa włożyli?
Chipa, tak. <laughs> Wypluwa około 230 koni. No i pojechali na Willow Springs, słuchajcie, i okazuje się,
Nie ma opcji, że to będzie szybsze niż Type R.
czas Civica Type R to jest 1:24 z hakiem. Ile obstawiacie, że udało im się zrobić?
1,30.
Między 1,24 a 1,30.
Chłopakom zabrakło 1,6 sekundy.
Wow.
Okej.
Taki troszeczkę w inny sposób szalony samochód z Ameryki ode mnie tym razem.
Zdecydowanie.
Fajne. 6.
5.
Ja bym dał takie 5. Jak ten Dragster miał 6, to bym dał 5.
Nikt normalny poza youtuberem pewnie by czegoś takiego nie zbudował nigdy w życiu, nie? To auto ty, Ardianku, na pewno znasz.
To wiem, co to jest.
Co?
AMG One.
Nie. O! Ma Armstrong!
Momstro! It's a Porsche!
Czyli gość, którego ja oraz Ardianek bardzo lubimy oglądać. Gość, który znany jest z tego, że swe samochody kupuje i odbudowuje. To było auto, które było tak rozpierdolone.
Czekaj, co mówiłeś?
Ale pikało, ała.
O, strasznie.
Popsute było to auto strasznie. Każdy jeden element w tym samochodzie był uszkodzony, włącznie z połamanymi felgami, elementami zawieszenia. Nie było po prostu jednego panela w tym samochodzie, który byłby w całości. Przechodząc do tego, co z tego auta zostało zrobione. To Porsche Cayman S, przypominam, zostało wystylizowane przez niego na Caymana GT4. Pojawił się tutaj między innymi zderzak z Caymana GT4. Tutaj wjechał również i gigantyczny spoiler tylnej klapy, tylny zderzak, został specjalnie przebudowany układ wydechowy, by pasował do tego zderzaka i tak dalej, i tak dalej. Natomiast, o ile można by rzeczywiście w jakiś tam sposób hejtować to, że auto zostało w taki sposób zmienione, to auto zanim zostało zakończone, to pojechało na hamownię. Cayman S w bazowej wersji 350 koni, 420 N, Cayman GT4 420 koni, 430 N. Cayman S po samym strojeniu, w tym przypadku 414 koni mechanicznych i 509 Nm. Troszeczkę mniej koni mechanicznych, natomiast troszeczkę więcej momentu obrotowego.
Seryjnego silnika, czy coś tam zostało dorzucone?
Tak, nic a nic tam nie było modyfikowane, oprócz tego, że no, został zmieniony układ wydechowy.
Wydech.
No to tak solidnie bym powiedział.
Przemiana wizualna tego samochodu względem tego, jak wyglądał na początku, a jak wyszedł, uważam, że jest niesamowita, włącznie z tym, że auto zostało całe, kompletnie pomalowane na tenże właśnie żółty kolor. No uważam, że prezentuje się naprawdę godnie.
20.
Po tych modyfikacjach, troszeczkę kontrowersyjnych, auto zostało zabrane na tor po to, by zostało porównane z prawdziwym Caymanem GT4. Otóż okazało się, że na torze kręciło czasy na okrążeniu o około sekundę szybsze niż prawdziwa GT4. Prowadzone przez tego samego kierowcę, więc były to wyniki dosyć miarodajne i był to profesjonalny kierowca.
Okej.
Później auta te zostały również zestawione ze sobą w klasycznym drag race'ie. I tutaj również okazało się, że przebudowany Cayman S po chip tuningu jest szybszy niż GT4.
Wow.
Więc sądzę, że tutaj zastosowanie tego bodykitu z GT4 no, można
Można usprawiedliwić.
No okej.
usprawiedliwić.
Jest to akceptowalne.
Dokładnie tak.
Ja bym se chciał takie mieć.
Ja też bym se chciał takie mieć.
Kto by nie chciał?
Nie przedłużając, proszę o wasze noty.
Dobra, no to ja daję 7.
Ja 7,5.
8.
Ja bym chciał, ale te Lambo dostało 8, to ciężko mi No Porsche, ale no te Lambo, no to było to.
No. Wracamy do Polski, bo mam wam do pokazania projekt, który moim zdaniem jest globalnym projektem. Mercedes W210, który został zrobiony na czołg z 6-litrowym dieslem pod maską. 6.2 diesel z Renault, które zostało wsadzone do Mercedesa. 150 koni i 650 N generowało to fabrycznie. To jest akurat odsłona właśnie na gąsienicach, która moim zdaniem zrobiła się najbardziej wiralową odsłoną tego Mercedesa. Jak to w ogóle zostało zrobione, pospawane, poskładane.
No w ogóle giga szacun dla gościa, który wygląda tak niepozornie, tak się wypowiada bardzo skromnie, a jednak kawał wiedzy i umiejętności takich manualnych, żeby coś takiego urzeźbić i żeby to jakkolwiek działało, choćby i przez te 30 minut filmu, to trzeba mieć.
Tak.
Piękna robota.
Wyobraź sobie, że jesteś takim NPC-tem idącym przez ulicę i nagle przejeżdża Lambo bez dachu. Jak wygląda twoja mina? Jest takie... I nagle z dupy z drugiej strony przejeżdża Mercedes na gąsienicach z takim dieslem. Jaka jest twoja mina?
To musiałaby być ogromna dupa. <laughs>
Podobnie byście wyglądali. Podobny wyraz twarzy by wygenerował i to, i to.
Nie no, na pewno większe wrażenie by zrobił ten Mercedes, na pewno.
Na pewno.
Na pewno.
Dobra, ja daję 8, bo to jest gruba, gruba dupa.
Ja daję 8,5, że jest to nawet większy przeskok niż ten huracan dla mnie.
Ja daję też 8. Zasłużony.
Dobra, to lecimy z powrotem do Ameryki. Znany amerykański komik, znany też z tego, że prowadził taki bardzo popularny program w Ameryce jak The Tonight Show. No i znany też z tego, że jest wielkim pasjonatem motoryzacji i kolekcjonerem samochodów. Jakieś typy?
Jan Leno.
Jay Leno, który ma absurdalną kolekcję samochodów. No ale ja dzisiaj postanowiłem wybrać bardzo nietypowy samochód, jak na to, że posiada go youtuber. I jest to w ogóle Chrysler, który jest w absurdalnie świetnym stanie. W sensie auto wygląda, jakby wyjechało przed chwilą z fabryki. Zobaczcie to.
No i myślę, że dla widzów to, co trzeba tutaj podkreślić, że no, powiedzenie samochód z napędem odrzutowym brzmi jak jakaś samoróbka, a to samoróbką nie jest.
Dokładnie, no było to auto, które miało teoretycznie być konkurencją dla Corvetty. No nie pykło. Nie pykło troszeczkę, ale
Ciekawe czemu.
Ciekawe czemu, no.
nie pykło nie tylko dlatego, że nie było wystarczająco mocne, tylko głównie przez to, że silniki turbinowe, odrzutowe, nazwijmy je tak, miały bardzo wysoką emisję spalin.
Hałasu chyba też.
Look at that. Look how smooth that is. Pretty amazing.
Na co ja chciałem zwrócić uwagę głównie to, jak popieprzony jest fakt, że właśnie youtuber ma tego typu auto. To jest flex już tylko dla kolekcjonerów, prawda?
No.
Ciekawostka jest taka, że te samochody mogły jeździć na każdym bezołowiowym paliwie.
Ale nie wiem, czy pamiętacie, że nie jest to pierwszy samochód z napędem odrzutowym, o którym rozmawiamy przy tym stole.
Ja nie pamiętam.
Monster Max.
Oceny.
Ceny.
6.
Ja daję 7. A może nawet bym...
A ja właśnie myślałem nawet nad jakąś wyższą notą, bo...
Serio?
No ja bym dał takie 8,5 chyba, taką najwyższą notę ode mnie w dzisiejszym odcinku. W sensie samo w sobie auto jest rzeczywiście szalone i myślę, że mało kto może o tym wiedzieć. Dajcie znać widzowie, czy wiedzieliście, że takie auto powstało fabrycznie z rąk Chryslera i był to projekt wdrożony na rynek eksperymentalnie, żeby zobaczyć, czy się to przyjmie. Wyszło średnio, tak jak już Adrian powiedział. Chłopaczki moje drogie, ostatnią z moich propozycji będzie auto, które powstało w ilości zaledwie 275 sztuk i do tej pory z odebranych zostało około 60 kilku egzemplarzy. Wyjechało dopiero 60 kilka tych samochodów, mimo że były one już specyfikowane przez ich nabywców 6 lat temu.
No AMG One, dawaj.
Jakie to auto?
No tak jak Ardianek powiedział, AMG One, którego nabył nie kto inny jak mistrz świata Formuły 1, Nico Rosberg.
Ciekawe jest to, że były mistrz świata rajdów Formuły pierwszej został youtuberem i ma półtorej bani subów i dodaje regularnie filmy i to są często ciekawe filmy.
No.
Robert ma kanał?
Ciekawostka, jest to pierwszy Mercedes AMG One, który wyjechał z czarną namalowaną gwiazdą, która jest właśnie malowana, nie jest to emblemat, nie jest to naklejka. Stwierdziłem, że no auto, można by o nim opowiadać wszystko to, co jest powszechnie wiadomo, jak chodzi o specyfikację, ale ten film właśnie daje swego rodzaju nietuzinkowy insight co do tego, jakie to auto w ogóle jest. Z ciekawostek, w egzemplarzu Nico Rosberga pojawiło się takie wyszycie z jego imieniem i nazwiskiem oraz informacją o tym, że jest on mistrzem świata Formuły 1.
Jakby ktoś tak wsiadł do niego i patrzył, to żeby miał na pewność stuprocentową, że to jest ten mistrz świata, tak? Tak w razie czego.
Tak. Kolejna ciekawostka. Odbierając ten samochód, dostajecie takie magiczne pudełeczko, w którym to znajdują się słuchawki z noise cancellingiem.
Słuchawki.
No, niewiele jest aut, które coś takiego oferują. Oczywiście też są podpisane imieniem i nazwiskiem, bardzo ładnie. Mimo że auto ma pod maską tylko i wyłącznie silnik 1.6, no to jest głośny. Co ciekawe, w trakcie odbioru tego samochodu auto Nico chciał odpalić. No i generalnie jest tak, że w momencie, gdy ten samochód odpalisz, to auto jest gotowe do jazdy na silniku elektrycznym.
Silniku elektrycznym. No, słyszałem o tym.
Natomiast musi minąć pomiędzy 60 a 90 sekund, aż rozgrzeją się katalizatory, bo inaczej auto nie byłoby w stanie na tyle oczyszczać spalin, żeby było zgodne z wszelkimi tam normami emisji i tak dalej. Tutaj możemy jeszcze zaobserwować to, jak to auto niesamowicie wygląda w momencie, gdy przełączy się je w tryb track. Mercedes nie pozwala, by go używać gdziekolwiek na drogach publicznych, bo wiąże się on z całkowitym wyłączeniem kontroli trakcji i uznali, że to auto jest na tyle mocne i na tyle niebezpieczne, że po prostu jest to niewskazane. Znaczy pewnie można to zrobić, no ale w trybie track te podniesione klapy nad przednimi błotnikami, wysunięty spoiler, no auto wygląda niesamowicie agresywnie.
Siada też tak jak GT.
Ford GT, no.
Ford GT.
Bardzo mi się podobał moment, kiedy Nico był na pierwszej jeździe próbnej tym samochodem. No i na początku jechali w trybie hybrydowym, no nie? Wy, będąc osobami zaangażowanymi w nagrywanie filmów, wiecie mniej więcej, jaki efekt na mikrofonie potrafi spowodować głośny dźwięk i zobaczcie, co się stanie tutaj za chwilę na kamerze ze środka w momencie, gdy odpali się silnik spalinowy.
It's the most complex car on planet right now.
Okay. Engine on! Yeah! Woo! Ja
Mikrofon nie był na to kompletnie gotowy. Słychać, jak niesamowicie zmienia się po prostu hałas we wnętrzu, no ale no jakby nie patrzeć, no.
<laughs> Jakby wy podpalili, coś wybuchło, nie?
No.
No auto jest niesamowite, jest to rzeczywiście technologia ze świata Formuły 1 zaklęta w aucie drogowym i przy okazji to auto rzekomo jest najbardziej zaawansowanym technologicznie samochodem, który jest aktualnie w produkcji. No, nie odkryłem Ameryki pokazując ten samochód, no bo każdy myślę, że bardzo dobrze wie o jego istnieniu, ale właśnie fakt, że youtuber, jakby nie patrzeć, postanowił pokazać odbiór tego samochodu i swoje pierwsze wrażenia z jazdy, dają taki rzeczywiście niesamowity wgląd do tego świata, który dla większości jest niedostępny.
Jasne.
Stwierdziłem, że fajnie byłoby się tym podzielić z wami i z wami, jeżeli jeszcze tego nie widzieli.
Fajne jest też to, jakby w przypadku Nico, zarówno przy odbiorze tutaj Mercedesa, jak i przy odbiorze Rimaca, który oglądałem, że on jest w tym wszystkim taki mega skromny, nie wsiada na kozaka, że ja byłem mistrzem świata Formuły 1, ja tu testuję, zobaczymy, czy ten samochód przeżyje, tylko rzeczywiście słucha, co ci ludzie do niego mówią i powoli, powoli przesuwa sobie tę granicę. Myślę, że to jest taka fajna lekcja do wyciągnięcia dla wszystkich domorosłych race driverów, że tacy kierowcy z najwyższej półki też mają bardzo, bardzo dużo szacunku do tej maszynerii.
Oceny?
9.
Ja też 9.
To ja 8,5 dam.
Na mnie robi wrażenie to auto. Jak nie jestem fanem Mercedesa, to to jest dla mnie jak F1 wrzucone w samochód drogowy.
Nie no, stary, no. No, to i Valkyria to są jakby top 3 dzisiaj chyba samochodów na świecie dla mnie.
No, no, no. Nieznany youtuber. Znany auto, znany silnik, Patrol 2JZ, 2000 koni mechanicznych.
O!
O!
Ten oto pan tutaj, który widnieje na ekranie, to DMODJ.
To jaki nieznany więcej subów ma od nas?
A tutaj, proszę bardzo, pojechał sobie do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, by swojego Nissana Patrola, który wcześniej miał całe 1000 koni, przerobić na coś, co ma 2000 koni. I tutaj zostały poprawione pewne parametry, Przemodyfikowane turbiny na większe od Garretta. Nietypowe.
Bardzo.
Nietypowe jak na naszą sferę, co nie?
Ja lubię takie dziwne, no. I tutaj bardziej jestem w stanie utożsamić się i wyobrazić, jak z tym może się jeździć, niż tym dragsterem, którego pokazywałeś, który nawet
To owszem, no.
Tak.
auta nie
Państwo w sutannach białych zajmują się tam modyfikacją takich właśnie oto patroli, no bo
Serio? Księża tam robią takie rzeczy?
no to chyba jacyś inni kapłani z innej religii, ale nie jestem pewien. Autko ma zostać...
O.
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 Sekwencyjna skrzynia biegów tu została zapodana.
Okej.
Alcantara na kierownicy została zapodana.
Wnętrze też zostało...
Ale dziwne wnętrze.
O ja.
Oj, to...
Jest bardzo dziwny ten kolor, taki troszeczkę...
Teraz już się nie jest sliperowy.
Jest arabski.
Tak, ja bym powiedział, że to jest takie Mansory.
O, no, coś w tym stylu.
Tak, tak.
No ogólnie gościu jest mega zabawny i fajnie prowadzi te swoje vlogowe materialiki i auto też moim zdaniem fajnie jest zrobione. Może kwestia gustu co do tej kolorystyki wnętrza. Sam w sobie projekt, auto, tuning, zajebisty pomysł, mi się coś takiego podoba.
No, są gusta i guściki.
Tak.
Ja bym zadał pytanie po co i można by powiedzieć, że bo można. To dałbym też 6. Jakby no szalone i takie właśnie tylko youtuber by to w sumie zrobił.
Fajnie, dla mnie to jest takie 7,5.
Ja daję ósemeczkę. Dla mnie to jest...
O!
To mi się podoba, tak?
Podobuje ci się?
Podekscytowałem się trochę oglądając.
Dobra, no to ostatnia propozycja na dziś, znowu kanał ze Stanów, kanał, który nazywa się Throttle i chyba prezentowałem odbudowę Ferrarki na jednym z naszych odcinków. Kanał stosunkowo niedawno przeze mnie odkryty, głównie opiera się na życiu warsztatu i robieniu właśnie projekcików. Całkiem niedawno chłopaki zbudowali pierwszą Zetkę w Liberty Walku na targi SEMA, no to nie takie niedawno, no ale wygląda naprawdę fajnie, no natomiast no nie jest to jakoś turbo szokujące, prawda? Czy... No to zobacz.
Na pierwszy rzut oka robi wrażenie.
Znaczy ciekawe auto w ogóle samo w sobie jako baza. Dla nas w Europie egzotyczne, można by wręcz powiedzieć.
Z tym bodykitem bardziej przypomina 350 Z.
Kurde, ale zajebiście. Nie wiem, ale z tyłu mi się bardzo podoba. Tak cyberpunkowo wygląda, taki się kwadratowy ten tył zrobił, co tak nie przystaje troszeczkę do dzisiejszej motoryzacji.
O, no. Fajne. Fajne, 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 fajne.
Dobra, napatrzyliście się?
Tak.
Bo to nie jest auto, które chciałem wam pokazać.
No ja jeszcze nie, ja bym jeszcze...
Bo ci panowie z tego profilu zrobili dużo bardziej popierdolony projekt, a mianowicie zrobili 350 Z w Liberty Walku, ale wsadzili do niej napęd z Tesli. No auto zostało kupione bez motoru, jak widać, w takim średnim stanie bym powiedział.
Lepszym niż Porsche Matta Armstronga.
No na pewno. Cały proces budowy tego samochodu jest naprawdę zajebiście ciekawy, bo ilość, że tak powiem, przeszkód, która się pojawia próbując zaadoptować tą budę do napędu elektrycznego jest, wydaje mi się, dużo większa niż można by pomyśleć. Jako że wsadzenie samego motoru do tyłu nie było jakimś wielkim problemem, to teraz wsadzenie 14 paczek baterii, całego okablowania, o tutaj widzicie.
O, jak pojebanie wygląda.
Tak wygląda tylny most, dokładnie wózeczek z napędem.
Ten wózeczek.
Wsadzenie baterii i potem chłodzenia do tych baterii, a także zrobienie układu chłodzenia do tego silnika, no to był mocny flex, chyba to jest ze 30 odcinków łącznie.
O Jezus.
Finalnie auto prezentuje się, ma dwa looki, jeden z nich w tym Liberty Walku, który został potem dołożony, jest taki emerald green.
Jesteśmy mężczyznami zielonym.
Zielony.
Zielony.
<laughs>
Ostatecznie auto zostało jeszcze oklejone w taki bardziej klimatyczny, powiedzmy, motyw. Zostało przerobione wnętrze, tak żeby te wszystkie przyciski od Tesli też się tam zgadzały.
Ja się odniosę.
No.
Nie podoba mi się. Po pierwsze fakt, że wrzucony jest tam elektryk, to jest moim zdaniem złe. A drugie, ten Liberty Walk, jak cofniesz troszkę, źle wygląda ten poszerzony tył. Nie jest to takie płynne poszerzenie, tylko tak jakby ktoś na siłę coś poszerzył i zostawił to tak, jak takie błotniki od jakiegoś ciągnika albo czegoś takiego.
No zgadzam się, jest takie na siłę, nie?
Tak, nie jest to ani ładne auto, ani nie robi na mnie wrażenia, jeśli chodzi o jednostkę napędową.
No, jest to imponujące i nasuwa mi jeszcze jedno przemyślenie, że tyle się mówi o Amerykanach, że to takie młoty i w ogóle, że tam niezbyt inteligentni ludzie są, a oni robią najbardziej popaprane samochody, które wymagają takiej ilości myśli technicznej, inżynierii, których się nie spotyka w Europie, no nie?
W Europie, zgadzam się.
Więc nie rozumiem tego do końca, ale jestem pod wrażeniem, ale też mam trochę coś takiego, że no wolałbym w drugą stronę oglądać swapy z elektryków na V8 i tym podobne, niż z czegoś takiego, co ma V6 na elektryka.
No. 4.
Ała.
Mnie to też boli.
No ja tak za podziw względem inżynierii dam 6.
I też dam 6, tak jakby na równi z tym Civiciem i z tym Patrolkiem, nie? No i na tej takiej troszeczkę smutnej, elektrycznej nucie kończymy dzisiejsze ocenianie. Dajcie znać, jak wy byście to ocenili w komentarzach. Na razie!
Cześć. Chcesz się pożegnać z widzem? Czy jesteś chamem? Jest chamem.
Oni wiedzą, co ja chciałem powiedzieć, bo ja mam łączność z widzami telepatyczną. Wiedzą, że się
Piszcie w komentarzach, co wam przekazał telepatycznie Szymon. <laughs> Jestem ciekaw.